Instytucje, zarówno te międzynarodowe, jak i lokalne, niezależne od państwa, były fundamentem liberalnej demokracji. Ale jak każda instytucja, która nie jest poddawana mechanizmom demokratycznym, w pewnym momencie obrasta tłuszczem, korumpuje się.
Organizacja Narodów Zjednoczonych, czyli ONZ. Organizacja Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie, czyli OBWE. Bank Światowy. Światowa Organizacja Zdrowia. Międzynarodowy Fundusz Walutowy. Te międzynarodowe organizacje rządowe znane są chyba każdemu. Są one największymi, ale nie jedynymi tego typu instytucjami. Niemal wszystkie powstały w ciągu ostatnich 100 lat, jako owoce dwóch wojen światowych oraz wielkiego kryzysu gospodarczego z lat 30. XX wieku.
We must and we shall fulfill the purpose for which we have come together.
The four countries calling the conference, the United States, Great Britain, Russia, and China, through their spokesmen pledged the support of their respective nations to the creation of a plan for lasting peace.
Są to zorganizowane międzynarodowe instytucje, które mają na celu rozwój współpracy w określonych sferach życia społecznego, politycznego i gospodarczego. Prawo mówi, że muszą być związkiem co najmniej trzech suwerennych państw, mieć zdefiniowany cel i muszą być powołane na mocy umowy międzynarodowej. Do ONZ, czyli Organizacji Narodów Zjednoczonych, należą 193 państwa, czyli niemal wszystkie istniejące. Udziałowcami Banku Światowego jest 189 państw. Do Światowej Organizacji Zdrowia, w skrócie WHO, należą 194 kraje. To są organizacje międzynarodowe zrzeszające największą liczbę członków. Władze tych organizacji są zazwyczaj kolegialne, a w ich skład wchodzą osoby rekomendowane i delegowane przez państwa członkowskie. Te organy kolegialne co jakiś czas wybierają władze wykonawcze. Zazwyczaj na czele organu władzy wykonawczej organizacji międzynarodowej staje funkcjonariusz administracyjny, często określany mianem sekretarza. Może on działać tylko w zakresie zleconym mu przez władze kolegialne całej organizacji. Wydawać by się mogło, że taki sposób organizacji delegowania władzy i zarządzania organizacjami międzynarodowymi powoduje, że są one w pełni niezależne od władz państw członkowskich. Nic bardziej mylnego.
Naukowcy biorący udział w konferencji European Consortium for Political Research przyznali w 2019 roku: wiemy, że wielkie mocarstwa mogą wywierać ogromny wpływ na organizacje międzynarodowe i ich biurokrację. Czasami wywierają swój wpływ całkiem otwarcie, ale innym razem starają się działać bardziej zakulisowo, w sposób, który nie jest przedmiotem wielu aktualnych badań naukowych.
Instytucje, zarówno te międzynarodowe, jak i lokalne, niezależne od państwa, były fundamentem liberalnej demokracji. Miały chronić demokrację przed populistami, którzy mogli dojść w demokratycznym systemie do władzy. Ale jak każda instytucja, która nie jest poddawana mechanizmom demokratycznym, w pewnym momencie obrasta tłuszczem, korumpuje się. Rodziny zaczynają funkcjonować w ramach tych instytucji, nie zmieniają się, nie dojrzewają, nie dostosowują się do systemu i stają się dysfunkcjonalne. To stało się z większością niedemokratycznych instytucji: Unia Europejska, ONZ, Światowa Organizacja Handlu, Fundusz Walutowy. Wiele z nich po prostu straciło rację bytu.
Jednym z największych i najświeższych skandali pokazujących zależność organizacji międzynarodowych od mocarstw jest sprawa podejścia Światowej Organizacji Zdrowia, czyli WHO, do koronawirusa. Amerykańska lekarka pochodzenia holenderskiego Maria Van Kerkhove zeznała, że wedle jej wiedzy WHO już pod koniec grudnia 2019 roku posiadało wiedzę, iż koronawirus przenosi się z człowieka na człowieka. Mimo to przez kolejne 3 tygodnie organizacja ta kłamała na ten temat. Van Kerkhove trzeba uznać za dość wiarygodną, gdyż sama jest wysoko postawiona w WHO. Jeszcze pod koniec stycznia 2020 roku WHO zapewniała, że nie ma dowodów na to, iż koronawirus przenosi się pomiędzy ludźmi, a Komunistyczna Partia Chin świetnie radzi sobie z epidemią. Także pod koniec stycznia 2020 roku WHO krytykowała Stany Zjednoczone za to, że te zablokowały możliwość przylotów z Chin. Organizacja stygmatyzowała również tych, którzy mówili o wirusie z Wuhan.
Wiele poszlak wskazuje na to, że ten wirus był jednak sztuczny, że był wypadkiem przy pracy w laboratorium w Wuhan. A ta teoria także była zwalczana przez establishment u progu pandemii. No i teraz rozważa się ją na poważnie.
Przypomnijmy, że w rezultacie pandemii na COVID zmarło na świecie niemal 7 milionów ludzi, nie mówiąc już o tych, którzy zmarli na inne choroby w wyniku zaniechania leczenia w trakcie lockdownu. Dlaczego WHO tak bardzo dbało o reputację państwa środka? Bo to Chiny stały za wyborem Etiopczyka Tedrosa Ghebreyesusa na stanowisko szefa WHO. Jedną z pierwszych jego decyzji było zaproponowanie kandydatury Roberta Mugabe, byłego komunistycznego dyktatora Zimbabwe, na stanowisko ambasadora WHO.
Tedros Ghebreyesus wywodzi się z komunistycznej partyzantki Tigrajski Ludowy Front Wyzwolenia. Całkowicie uzależniona dziś od Chin Etiopia nazywana jest przez wielu Little China. Naprawdę trudno uwierzyć, że Tedros Ghebreyesus jako szef WHO nie dbał o interesy Chin w czasie pandemii.
Kryzys pandemiczny pokazał, że WHO nie radzi sobie z celami, do których w zasadzie jest powołana i które powinna realizować. Pandemia rozlała się na cały świat, a jednocześnie jest wiele kontrowersji wokół samej organizacji, czy to jej budżetu, sposobu finansowania, skuteczności działania, ale także tego, że ona de facto nie jest w pełni niezależna, a podlega pewnym grom interesów, które realizują mocarstwa, których interes nie jest zbieżny już z interesem poszczególnych państw finansujących i wchodzących w skład tej organizacji.
Swoją drogą to nie jedyne plamy na wizerunku WHO.
This member state, yes, we have 194. If they vote in favor, that's their duty, you see? So it's for the member states.
A reporter for Japan's NHK directed a question at Tedros on the touchy subject of Taiwan, but the WHO Director General did not answer, letting a colleague speak instead.
Multiple sources of reports on the 31st of December regarding a cluster of cases of atypical pneumonia in Wuhan, China. In fact, they emanated from a press release or a publication on the website of the Wuhan Health Authority. WHO then who moved to formally verify that signal through our country office with the government authorities in China.
W maju tego roku na szczyt Światowej Organizacji Zdrowia w Genewie nie wpuszczono przedstawiciela Tajwanu i nie przyznano mu statusu obserwatora. Tajwan, jak wiadomo, jest solą w oku Pekinu, bo jako pierwszy ostrzegał przed COVID-em, a poza tym jest traktowany jako zbuntowana prowincja. W ostatnich latach na świecie miały miejsce dwa duże konflikty zbrojne – w Syrii oraz na Ukrainie. WHO nie zajęło się kwestią wydalenia Rosji i Syrii ze struktur, co do tej pory było rutyną w przypadku państw, które podczas działań wojennych dopuściły się ataków na szpitale. Republikański senator John Kennedy w 2021 roku podczas przesłuchania zapytał doktora Antoniego Fauciego, czy możemy się zgodzić, że jeśli prezydent Chin Xi Jinping zostałby podniesiony i obrócony i potrząsnęlibyśmy nim, to WHO wypadłoby z jego kieszeni?
Dr. Fauci has done more harm to undermine public trust in medical and scientific institutions than any other unelected government bureaucrat, okay, an official, health official. He lied about the masks. He lied about the vaccines. He lied about funding gain of function research. He lied about the threat. He lied about the Wuhan Institute of Virology. He lied about everything. So naturally, he says he symbolizes truth and science. It's a disgrace.
Wpływ wielkich mocarstw na strukturę, kompetencje i działania międzynarodowych instytucji jest widoczny wręcz od początku ich istnienia. Został udowodniony naukowo. Tutaj warto przywołać historię United Nations Relief and Rehabilitation Administration. Administracja Narodów Zjednoczonych do spraw pomocy i odbudowy miała pomagać w ekonomicznej i moralnej odbudowie narodów okupowanych w trakcie II wojny światowej przez państwa osi. No i zaglądając za kulisy obrad pierwszego posiedzenia Rady UNRRA w Atlantic City, badacze dostrzegli praktyki służące utrwaleniu pozycji jednego mocarstwa, mianowicie USA tej organizacji. Praktyki te koncentrowały się na rekrutacji odpowiedniego, sprzyjającego Stanom Zjednoczonym personelu.
To nie są uspokajające wnioski, jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że Ziemię oplotła ośmiornica ponadnarodowych organizacji, która ma coraz większy wpływ na polityki poszczególnych państw oraz życie zwyczajnych obywateli. O tym, że ta ośmiornica jest realnym problemem, przekonuje choćby profesor historii i nauk społecznych na Harvard University Jamie Martin w książce The Meddlers. W pozostałych odcinkach serii zwracamy uwagę na inne poważne problemy i wypaczenia, jakie widać, gdy patrzy się uważnym, analitycznym okiem na międzynarodowe organizacje.